Dzisiaj posłuchajcie mojej zagadki. Czy zgadniecie, co to jest? Jestem Agnieszka z Teatrzyku Raz, Dwa, Trzyku i dzisiaj mam dla Was paluszkowy wierszyk zagadkę. Spotkałam dziś mysikrólika. W gałązkach dereni przemykał. Nie miał uszu jak królik, ani mysiego ogonka. Złotą na głowie miał plamkę. To pocałunek od słonka. Czy wiesz, co to jest mysikrólik? Napisz w komentarzu.